Dzień dobry moje drogie wagi. Dzisiaj chciałam zamieścić film z przesłaniem dla Was na miesiąc styczeń. Co też karty mają Wam do powiedzenia, jakie niosą dobre rady, jakie ostrzeżenia. Czyli waga i miesiąc styczeń. Waga i miesiąc styczeń. Waga i miesiąc styczeń. Kłody pod nogi, tak bym powiedziała na początku. Ale zobaczmy. Spojrzę tutaj, zrobię ogólny ogląd. No i co? Moje drogie wagi, w styczniu, może na początku miesiąca, tutaj generalnie nie mam jakoś kart poukładanych tygodniami, dniami i tak dalej. Generalnie przekaz jest ogólny na miesiąc styczeń. Czyli tak, drogie wagi, na początku, jeszcze raz. W styczniu uważajcie na, ja bym powiedziała, na jakieś kąśliwe języki osób, z którymi gdzieś tam się kontaktujecie, przebywacie, bo mogą one tutaj, jak ta kosa na zdjęciu, sierp w zasadzie, wyrządzić Wam więcej złego niż dobrego. Więc taka dobra rada, w sumie ostrzeżenie, żeby uważać, co się komu mówi, ale czasami są też sytuacje niezależne od nas, tak jak ta karta też mówi o tym, że są osoby, które niezależnie nie działają z wzajemnością, one działają na takiej zasadzie, że cieszą się z czyjegoś nieszczęścia, cieszą się, kiedy się komuś noga podwinie, cieszą się, kiedy kogoś obmawiają, czy komuś się nie wiedzie. Także takich osób, jeżeli znacie, to się wystrzegajcie, bo one właśnie mogą tam jakoś tak niezdrową atmosferę wprowadzić w wasze życie. I to tyle. Dalej karta mówi o tym, że trudności, które może miałyście w roku 2020 do pokonania, może nadal jakoś tam walczycie z nimi, czy cele, które wydawały się nie do osiągnięcia, one będą do zrealizowania w tym miesiącu, styczniu. Może szły bardzo mozolnie. Uważam, że to nie są cele, nie będą to cele narzucone. Może też tak, dwojako, bo mogą to być cele, które już sobie w 2020 roku narzuciłyście i one to wszystko szło jak po grudzie bardzo powoli. To tutaj w miesiącu styczniu macie to wejście na szczyt i satysfakcję, ale oczywiście z przeszkodami. A właśnie jeżeli będziecie chciały realizować jakieś nowe przedsięwzięcia w styczniu, to właśnie ta droga będzie taka wyboista. Możecie poczuć się zrezygnowane, nie mieć już sił, nie mieć jakiejś motywacji, weny, ale tak jak powiedziałam, cel zostanie osiągnięty, ukoronowany wielkim wysiłkiem. Co więcej, karty też mówią o sprawach spadkowych, czy też sprawach, gdzie uwikłana jest wasza rodzina. Ja bym powiedziała tutaj, jeśli chodzi o starsze generacje, starsze pokolenia, może macie starszych rodziców, no to właśnie tutaj, ale tutaj to nie jest zła karta, absolutnie, czyli nie mówi o jakiejś śmierci, że ktoś Wam tam, nie wiem, starszy dziadek, babcia tak umrze, absolutnie nie. Tutaj karta jest jak najbardziej pozytywna, widać taki właśnie bardzo dobry związek z tą starszą generacją rodziny, więc może na przykład jeżeli gdzieś wasi dziadkowie czy rodzice, którzy są już w jakimś tam podeszłym wieku, mieszkają daleko od Was, to w styczniu jak najbardziej będziecie ich odwiedzać, widać kontakty, dobre relacje z rodziną. Dla osób, dla mężczyzn, którzy szukają partnerki, jak najbardziej partnerki takiej do związku na stałe, która się do życia, do rodziny, do tworzenia rodziny nadaje, to macie ją szansę jak najbardziej tutaj w miesiącu styczniu poznać drogą, powiedziałabym, pisemną, czyli no może na przykład internet. Może to być internet jak najbardziej. I co dalej? Dalej karty pokazują Wam też dwie drogi, będziecie miały jakiś wybór, dwie możliwości, może staniecie przed dylematem, gdzie trzeba będzie jakąś decyzję trudną dla Was podjąć, czy iść w prawo, czy w lewo, bo obie sytuacje będą się tak samo, powiedzmy, no dobrze przedstawiały, tak? Czyli nie wiem, jeżeli dostaniecie dwie propozycje pracy, którą wybrać, tą czy tą, i trudno, będziecie miały drogie wagi trudności właśnie z podjęciem decyzji, którą ofertę wybrać, jaką decyzję z dwóch decyzji wybrać. Czyli tu nie ma sytuacji patowej, nie ma sytuacji jakiejś bez wyjścia, karta o tym nie mówi absolutnie. Tu jest sytuacja, gdzie macie możliwość wyboru, tylko kwestia <clears throat> dobra sytuacja, możliwość dobrego wyboru. No i taki właśnie dylemat przed Wami stanie, w którą stronę podążyć. Dla kobiet, no też było w sumie, tutaj było pani dla mężczyzn, a dla osób, generalnie osób samotnych, aha, to już mówiłam, że tutaj w styczniu macie możliwość drogą pisemną poznać taką osobę, a dla osób, które są w związkach, widać tutaj chęć budowania rodziny, może zakup nieruchomości, może już wprowadzka do nowego domu, nowego mieszkania, może właśnie jakieś plany z tworzeniem domu, ale na płaszczyźnie takiej materialnej, realnej, czyli chodzi mi dosłownie o nieruchomość, dom, mieszkanie, tak, działka. Czyli jakieś przedsięwzięcia tutaj wspólnie podejmiecie odnośnie jakby postępu w relacji waszej. I jeżeli szukałyście na przykład z partnerem, z partnerką, mężem, żoną nieruchomości, działki, domu, to jak najbardziej tutaj uda Wam się w tym styczniu na coś takiego korzystnego dla Was, co Wam się spodoba, natrafić. No i fajna karta na koniec rozkładu, karta przyjaciela, pomocnej osoby, czyli jeżeli na przykład nie będziecie wiedziały, co zrobić, tak jak tutaj była ta sytuacja, którą decyzję, które drzwi wybrać, tak, to na lewo czy na prawo, warto się poradzić zaprzyjaźnionej osoby, osoba szczera wobec Was, mająca dobre intencje, ona Wam ten wybór jak najbardziej, nie wiem, może rozjaśni Wam w głowie i pomoże dokonać właśnie tego właściwego wyboru. I jeszcze chciałam wybrać dla Was jedną kartę, przesłanie, takie przesłanie energetyczne, można powiedzieć. Pieniądze. Moje drogie wagi, pieniądze i to jest pieniądze w obcej walucie, więc jeżeli nie pracujecie, jeżeli pracujecie za granicą, no to wiadoma sprawa, że zarabiacie w obcej walucie. A jeżeli pracujecie w Polsce, to tutaj mam i na przykład szukacie pracy, bo tutaj były dwoje drzwi do wyboru, czy jakby pod kątem pracy patrząc, to wybierzcie tą ofertę, gdzie jest jakieś kontakty, nie wiem, za granicą, czy firma jest właśnie zagraniczna, działająca w Polsce, ma swój oddział w Polsce, bo tutaj to Wam właśnie będzie sprzyjało. No to z mojej strony to tyle. Dziękuję, że dotrwaliście do końca filmu. Zapraszam oczywiście do porad indywidualnych oraz do oglądania moich kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę wszystkiego dobrego w styczniu. Pa, pa!